No dajesz.
Odiunia, oludusuja.
<laughs> Ej, typy schodzą.
Ty. Ile tam typa?
Dobra, wbijamy się, wbijamy.
Kurwa, kurwa.
Chodź, ja tam wjeżdżam.
Ilu ich tam jest?
W pizdu, ja tam wjeżdżam.
Patrz, patrz.
Sie...
O, o kurwa!
Siekierę, siekierę, cicho, siekierę trzeba zrobić.
Ja pierdolę!
Podacie
Ile to osób?
Siekierę robię.
kordy?
Ja, ja.
Ej, dobra.
Kurwa, ej, nie wiem, nie słychać mnie czy mnie olewacie?
Olewamy cię na razie.
Słychać cię.
Olewamy.
Minus siedemset, minus sto sześćdziesiąt cztery.
Ja pierdolę, tam jest typa.
sto dwadzieścia osób, gościu.
Ja tylko zobaczyłem, kurwa, że tam typy, tam typy w czterech schodzą, kurwa, mówię, aha.
Ej, dobra, teraz tak, ja mam siekierę.
Ej, tam, tam jakiś typek idzie, kor, coś tam.
No jaki sam, Koerix.
Dobra, cicho. Cicho.
Się w niego, się w niego wpierdalam.
Kody mają.
Nie, idziemy najpierw po, po enchant, ja mam siekierę.
Nie. Wpierdalamy się.
Ale oni tutaj są obok nas, ej, tu są schody.
Gdzie? No to...
Patrz, Maras, tu, oni wtedy sobie schodzą do bazy.
Tak, gdzie? Którędy? Gdzie?
No tu, no tu.
Gdzie ty masz schody?
Tu, patrz.
Nie, tu są schody gdzieś, tu.
Czekaj. No tu, oni są dwie ściany.
Cicho, schodzą, schodzą, schodzą do bazy teraz. Ale my idziemy na enchant, chodźcie. A jakie to są niki?
Ja pierdolę.
Soniu, cytryna jakaś, chuj w dupę, jebamy.
No tu.
Chodźcie. Dual, wszyscy razem.
Serio, Maras? Ty taki jolo?
Kurwa, wpierdalaj się, nie marudź, chodź.
A co ty chcesz? Bo skończysz edycję przecież potem.
Kurwa, chcę enchant jebany mieć, chodźcie.
Ja mam
Ale ja mam dziewięć...
Ale mamy, ale mamy
enchant.
Mamy.
Wali mnie to!
enchant.
Kurde, idziemy po enchant dla nas. Ja chcę mieć swój.
Ja pierdolę, ja się boję. Ja się, ja się teraz serio boję.
Ej, kurwa, ej, no serio.
Shiftują, shiftują.
Mi się, mi się sikać chce.
Maras. Ja się boję.
Chodź, nie pierdol, kurwa, kutasiarzu.
Ja się boję. Nie, ja tego nie robię, się boję.
No to wypierdalaj z rządów.
Nie piję, kurwa.
Nie jesteś rządem, to wypierdalaj.
To tylko gra.
Kurwa, ale, ale jaki skretyny będą mieli takie ból sraczki. Ale jak się odwróci.
Siłem, ej, siłem się jakby wszyscy pologali.
Milion osób.
Cio, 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 teraz, cio.
No oni będą mieć panikę, oni porogają.
Cio, cio, patrzcie, typa tu jest.
I oni dopiero po chwili się zalogują.
Kam, kam trzy dziewięć osiem. Przecież to są lo, love, nie?
A co to jest?
To nie jest Gildia Love?
Nie, nie.
Nie.
Patrz tu, pa, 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 pa.
Chuj, wpierdalamy się im na ryj.
Kurwa, pa.
Teraz, na spokojnie teraz. Ja pierdolę. O kurwa.
Cio, cio.
Ja pierdolę. Ej, chyba że bierzemy lawę i na mordę wylewamy.
Uważaj, uważaj, cicho. Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się. Odsuń się, Dual, czekaj. Odsuń się, ja tu podkopuję, zobaczę, gdzie moja enchant, czekaj.
Jak co, to ja logam, nie?
Dwóch. Trzech, Epic Monsters, wyjebanych, kolejny.
Logają wszyscy. Zlogali. Pologali, kurwa, wszyscy pologali. X D.
Dual zabił, dual zabił. I Mark, i markrast.
No, kurwa, pa. Normalnie.
No kolejny zlogał. Ja pierdolę, milion osób tu było.
Ej, oni nie, oni zaraz się zalogują, bo oni mają taki nieogar chwilowy.
Tylko że oni kurwa nawet proty nie mieli, ja pierdolę.
Oni setów nie mieli!
Oni chłopie nic nie mieli.
X D.
Easy!
Ja pierdolę, no stary.
Serio? A to był Epic Monster?
Kolejny.
O, enchant miał.
E!
Stary.
Ja pierdolę!
To był easy krecik.
To było dwadzieścia osób, rozumiesz?
Ej, a p- podać mi kordy, ja sobie pobiegnę.
dwadzieścia osób i wszyscy się wyjebali. Trzcinę mamy, przejmujemy tą bazę!
Podać mi kordy, po, pobiegnę z wami.
Przejmujemy tą bazę!
Ej. Mogę kordy?
No ci podawałem przecież.
No nie podawałeś.
Pierdolę.
Mirosz, Mirosz do mnie pisze easy kret, nie? Easy, easy.
Genne, banne, genne, banne, genne, samaria, tralala.
Lipki będzie potem dawać.
Oriunia, osoja.
Ja pi...
Co to trwa, ale dymy.
Yellow driven Yellow Submarine.